Tu program pierwszy Polskiego Radia, nadawany na falach długich o częstotliwości 225 kHz, na falach ultrakrótkich, lokalnie w technologii DAB+ oraz w internecie i przez urządzenia mobilne. Prawie 5 minut po 12 aktualności jedynki Marzena Godon. Do Sejmu wpłynął projekt dotyczący wsparcia dla przedsiębiorców, którzy ucierpieli z powodu katastrofy ekologicznej na Odrze. O pomoc będą mogły ubiegać się firmy przede wszystkim z takich branż jak turystyczna, gastronomiczna czy sportowo-rekreacyjna.
To program Trzeci Polskiego Radia, to sobota, 27 dzień sierpnia, minęła godzina 13. Filip Jarek, zapraszam na serwis Trójki. Synoptycy zaktualizowali ostrzeżenia przed upałami, za chwilę szczegóły. Rosjanie za wszelką cenę próbują ukryć eksplozje, do jakich dochodzi na Krymie, wynika z ustaleń ukraińskiego wywiadu. Polscy siatkarze mają dzień przerwy w Mistrzostwach Świata. W swoim pierwszym meczu nie dali żadnych szans Bułgarii. Nadal obowiązują ostrzeżenia pierwszego i drugiego stopnia przed upałami dla Polski Środkowej i Wschodniej, poinformował Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej.
Rosja wysyła ciężki sprzęt na Krym, to m.in. czołgi i cysterny z paliwem. Bułgaria wzmacnia ochronę swojej granicy z Turcją. Szczegóły za moment. W przyszłym roku Airshow odbędzie się w Radomiu. Damian Szpyra, zapraszam. Rosja wysyła eszelon z ciężkim sprzętem wojskowym na anektowany Krym.
Jest już 15, nasi reporterzy na łączach. W studiu pojawił się już Michał Zieliński. No to możemy zaczynać fakty w RMF FM.
Grzegorz Schetyna bez prawa jazdy. Polityk przyznaje, że jechał w terenie zabudowanym z prędkością 2,5 raza wyższą niż to jest dozwolone. I za to przeprasza. Poza tym w faktach o 15 o utrudnieniach w ruchu w Warszawie, a także o poszukiwaniach na polach bitwy pod Grunwaldem. Grzegorz Schetyna stracił prawo jazdy na 3 miesiące. Te informacje były przewodniczący Platformy Obywatelskiej potwierdził w mediach społecznościowych.
Upały i burze ostrzeżenia są prawie dla całej Polski. Uważajcie, zwłaszcza w górach. Trzech strażaków rannych w pożarze szpitala w Czechach. Ogień zniszczył rano dach i poddasze jednego z pawilonów. XVII-wieczna moneta z Meksyku na polu niedaleko Hrubieszowa. To odkrycie na koniec wiadomości.
Minęła właśnie
16.
Niemal cała Polska z ostrzeżeniami przed upałem i burzami z gradem. IMGW wydało alerty pierwszego i drugiego stopnia. Te dotyczące wysokich temperatur na wschodzie kraju obowiązują do jutra, do wieczora.
Sobotni wieczór spędzacie z Radiem Złote Przeboje. To już 20 na zegarach. Przed nami tylko sprawdzone wiadomości w Radiu Złote Przeboje.
Od września więcej punktów karnych za złamanie przepisów drogowych. Agencja Atomistyki zapewnia, sytuacja radiacyjna w Polsce jest w normie. Sinice w 9 kąpieliskach na Pomorzu. Dorota Werdecka-Herman. Wzmożonych kontroli na drogach możemy się spodziewać w ostatni weekend wakacji.
Poniedziałek, 29 sierpnia, jest ósma, czas na fakty w RMF Classic i RMF Classic Warszawa. Ma dla nas Grzegorz Jasiński.
Na początek dobra wiadomość. Udało się odnaleźć trzech nastolatków z Ukrainy poszukiwanych od wczoraj w rejonie Fromborka w Warmińsko-Mazurskiem.
Początek roku szkolnego tuż, tuż. Za moment sprawdzimy, czy wszyscy są już gotowi. Będzie także Aleja Gwiazd Siatkówki nieopodal katowickiego Spodka.
Wszystko, co można zrobić o 9:00, to...
Flash i pogoda już teraz w RMF Max.
Maciek Borchulski, dzień dobry. Pogranicze Dolnego Śląska i Wielkopolski to rejon, gdzie obowiązuje dziś trzeci najwyższy stopień zagrożenia związanego z nagłym wzrostem poziomu wody w rzekach. Poprawia się na szczęście sytuacja w Śląskiem, gdzie po wczorajszych ulewach strażacy interweniowali ponad 300 razy.
Ważne rozmowy o energii w Paryżu. Premier Morawiecki spotyka się z prezydentem Macronem. Trwa obława na więźnia, który uciekł w Ostrowie Wielkopolskim. W Watykanie papież rozmawia z kardynałami z całego świata na temat reformy kurii rzymskiej. Jest 13. Marcin Bartnik. Premier Mateusz Morawiecki proponuje w Paryżu zmianę w unijnym systemie handlu emisjami CO2.
Poniedziałek, 29 sierpnia, 14:01.
Informacje TOK FM. Elżbieta Mazur-Bielat.
Prom przewożący 300 osób płonie u wybrzeży Szwecji. Trwa akcja ratunkowa. Czeska prezydencja zwołuje nadzwyczajne spotkanie unijnych ministrów do spraw energii. Problemy z jednym z silników gigantycznej rakiety mogą stanąć na drodze Amerykanów przed dzisiejszym startem Artemis 1. Pożar promu samochodowego u wybrzeży Szwecji. Jak już informowaliśmy w TOK FM, na pokładzie może być około 300 osób. Ogień wybuchł na pokładzie samochodowym.
Newsy Rock Radia. Newsy Rock Radia.
Ukraińskie wojsko ruszyło z ofensywą na południu kraju. Start misji kosmicznej Artemis 1 na razie nie doszedł do skutku. Startuje natomiast tenisowy US Open. Dziś zagra dwoje Polaków. Marcin Krzemiński. Do wieczora nadal aktualny, choć już mniej regionów w jego zasięgu. Alert pierwszego stopnia przed burzami z gradem. Groźne zjawiska pogodowe jeszcze przez około 4 godziny możliwe w Warmińsko-Mazurskiem i na Podlasiu.
Odra ma być dokładnie prześwietlona, a wyniki tego prześwietlenia poznamy w ciągu miesiąca. Ponad 13 lat więzienia dla pijanego kierowcy, który potrącił człowieka. W tej prawdzie będzie też pomysł na zielone centrum w Tychach.
Prawda Antyradia.
Minęła 17. Grzegorz Kornacki. Co wydarzyło się w Odrze, dowiemy się do końca września. Całościowy raport w tej sprawie ma być 30. Tak mówi minister klimatu Anna Moskwa i dodaje, że to bardzo szybko.
Jedna osoba ciężko ranna po ataku nożownika w Siedlcach. Napastnik już w rękach policji. Pożar ugaszony, ewakuacja nie była potrzebna. W raporcie też najnowsze doniesienia w sprawie akcji służb na promie Stena Line. A na koniec sprawdzamy, jak bezboleśnie wrócić z urlopu, bo przecież wakacje już na finiszu.
Eska Rock. Raport.
18. Aleksandra Kowalewska, zapraszam. Atak nożownika przed budynkiem skarbówki w Siedlcach. Jedna osoba jest ciężko ranna. Między dwoma mężczyznami miało dojść do sprzeczki i wtedy jeden z nich sięgnął po nóż.
Jest 8. Piotrek Bukowski. Miesiąc czekania na odpowiedź, co zatruło Odrę. Do końca września powstanie kompleksowy raport odnośnie przyczyn zanieczyszczenia rzeki. To wnioski po posiedzeniu Polsko-Niemieckiej Rady Ochrony Środowiska. Teorię o złotych algach potwierdzają dziś obie strony, ale badania nadal są prowadzone.
Słuchasz Radia Supernowa. Czas na informacje.
Na zegarach w całej Polsce godzina 10, to oznacza, że czas na najważniejsze informacje, które przedstawi Marcin Procki.
To krzywdząca decyzja ministerstwa, mówią rodzice dzieci chorych na SMA, którzy dziś planują protest przed Sejmem. Rusza sieć składów węgla, to tam będzie można odebrać zakupiony wcześniej przez internet surowiec. Organizacje społeczne chcą pomóc Odrze, ruszają z akcją Odrodzenie.
Informacje.
Ta decyzja jest niesprawiedliwa i krzywdząca, mówią rodzice dzieci, które nie kwalifikują się do refundacji leku na SMA. Domagają się rozszerzenia refundacji dla większej grupy osób i dlatego za pół godziny zaplanowali protest przed Sejmem.
Refundacja nie tylko dla najmłodszych, tego chcą rodzice dzieci chorych na SMA. Trwa protest przed Sejmem. Diesel w górę, benzyna bez szans na obniżkę. Mamy najnowsze prognozy z rynku paliw. Będzie także o możliwości nadania nazw planetom. Pomysły z całego świata zbiera Międzynarodowa Unia Astronomiczna.
Jest 11. Posłuchajmy wiadomości w Vox FM, na które zaprasza Aleksandra Kozera.
Domagamy się sprawiedliwości, mówią rodzice dzieci chorych na SMA, którzy protestują przed Sejmem. Sprzeciwiają się decyzji ministra zdrowia o refundacji leku na stwardnienie rozsiane tylko do 6. miesiąca życia dziecka. Protestowi przygląda się Konrad Traczyk. W jakich nastrojach są manifestujący?
Minęła 12.
Informacje Meloradia.
Natalia Kuśmierz. Przed kopalnią Jankowiec należącą do PGG protestuje kilkudziesięciu przewoźników. Zarzucają Polskiej Grupie Górniczej blokowanie możliwości zakupu węgla za gotówkę z kopalni.
Rząd przyjął projekt budżetu na przyszły rok. Według premiera to ambitny budżet na trudne czasy. Rosyjskie wojska ostrzeliwują drogi, którymi misja Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej powinna dotrzeć do zaporowskiej elektrowni. Watykan po raz pierwszy stwierdza, że to Rosja zaczęła wojnę.
Muzo FM. News.
Joanna Tarkowska-Klinka, zapraszam. Projekt przyszłorocznego budżetu przyjęty przez rząd. Według prognoz inflacja ma wynieść 9,8%, a wzrost gospodarczy 1,7%. Deficyt budżetowy to około 65 miliardów złotych, a deficyt sektora finansów publicznych około 4,4% w stosunku do PKB.
Głównym mankamentem jest pytanie, co jest zapisane w budżecie, a co będzie realnie, bo pamiętajmy.